Dzień dobry kochani, we Vlogmasie pierwszego grudnia. Niestety wczoraj nie dałam rady nic nagrać, bo nie miałam czasu. Tu odkurzacz w tle. Wróciliśmy późno w nocy, jest godzina dziewiąta, ja szykuję obiad dla dziadka. Mąż jeszcze śpi, tutaj córka już biega ten. Zaraz będę szykowała dalej. Już znaczy, cały czas szykuję ten obiad, żeby dziadkowi zawieźć. Eee, dzisiaj nie będzie strojenia, tak samo jak jutro miałam zrobić paznokcie, no miałam zrobić paznokcie, ale mam wyjazd, więc też będzie coś z wyjazdu jutro, ale to jest oddzielny filmik. Eee, ugotowałam wczoraj rosół dla dziadka, eee, dzisiaj, eee, dzisiaj eee, wstawiłam już udka do pieczenia. Dzisiaj już wstawiłam udka już do pieczenia, zaraz będę ziemniaki obierała. Bez surówki chyba bym sobie, bo, bo on tak nie będzie to wszystko zblendowane, więc poszykuję wszystko i się zaczniemy razem ogarniać. Wróciliśmy niedawno od dziadka, słabo jest. I tak się zaczynało u nas vlogmas, taki smutny trochę. Bo dziadek to chory trochę, dziadek jest już ciężko z nim. Więc już wróciliśmy wcześniej, ale byłam taka zmęczona, że się położyłam spać. Teraz Zuzia się myje. Już Antek się już umył, teraz Zuzia się myje. Yy, więc będą te fil-, ten vlogmas będzie podzielony na, na nie podzielony, tylko złączony z, z dwóch dni. Więc na pewno dzisiaj nie dostaniecie filmu, tylko dopiero jutro wieczorem. Jest trochę smutno, ale od jutra się zaczyna vlogmas taki fajniejszy. Co z, a, jakiś czas temu przytłukłam sobie drzwiami od samochodu palec i myślałam, że mi paznokieć zejdzie, no ale było wszystko w porządku. Nie siniał, nie nic. To było przy paznokciu, to sobie przytrzasnęłam. A ja wczoraj coś tam robiłam, czy przedwczoraj. A, kompa, przy, kom-, przy praniu prysznicu. On mi się do góry podwija, ten spod skórek, do góry mi się wyjmuje ten paznokieć. Mówię, oż kurde. I jednak on mi zejdzie, bo już jest, on jest zagojony od spodu, tam od łożyska, wszystko jest zagojone, tylko on po prostu mi schodzi. Więc na same święta będę bez jednego paznokcia, no bo go nie zrobi, prawda? Ale chociaż o jeden mniej do zrobienia, prawda? Prawdopodobnie będę miała Prawdopodobnie będę miała dopiero zrobionego na walentynki, albo na Dzień Kobiet, albo dopiero na Święta Wielkanocne, więc może i szybko, chociaż mnie to szybko rosną paznokcie, więc tak mam nadzieję, że do lutego mi o wyjdzie, chociaż wątpię, bo to już, bo to jest jeszcze trochę głęboko pod skórkami, co który mi ten wychodzi, ten paznokieć. Zobaczmy. O, córka już mnie woła, więc yy, może się jeszcze do, do Was wieczorem odezwę. Mam dużo vlogmasów innych osób do obejrzenia. Dzisiaj może, a może coś pooglądam. Mąż pojechał do swojego brata na kawę, więc może coś włączę sobie. Dzień dobry w kolejnym dniu vlogmasu. <clears throat> To, jak mówiłam, to będą dwa połączone filmy z dwóch dni. Jadę już do miasta po ten prezent, co wam mówiłam wcześniej, bo nie dało, za późno wstałam i nie dałam rady o, do, z ubraniem i tak dalej. Tak get it with me, czy jakoś coś tam się nazywa. A to kanapki do szkoły jednemu, drugiemu, to bym się nie wyrobiła z tym nagrywaniem jeszcze. Ale już są, już są w szkole. Teraz jadę, później do, dogadamy. Jedziemy do Lidla najpierw, tak jak powiedziałam wcześniej, że od Lidla zacznę i pomału może coś już nagram. Może przestanę się stresować w, w, <laughs> w publicznych miejscach, ale zobaczymy. Byłam, kupiłam sukienkę, która mi się spodobała i lecę teraz do B... do Biedronki, ale mnie gardło strasznie boli. Lecę do Biedronki i potem do Action. No i potem polatam po, po sklepach, trochę popatrzę coś ciekawego. Yy, kupiłam prezent taki fajny, tam fajny tort, nie, nie jednak nie kupowałam, bo mąż mówi, że jednak żeby tortu nie kupywać. Więc y, zawiozłam już, nawet nie nagrałam, bo nie było czasu. Mówi mąż, przyjmij, dzwoni do mnie, przyjedź jak najszybciej, bo ja potem jadę i nie będziesz komu miała dać. Więc musiałam jak najszybciej, nawet nie zdążyłam nagrać co i jak, ale jadę do domu. Eee, bo już czas jest na śniadanie, Jezus, głodna jestem już. Musiałam rano wcześniej wyjechać, ale jadę do domu i już zaczniemy dzisiaj yy, robotę z firankami, ale to na dole, yy, tam co myłam, yy, sprzątałam w tamtym tygodniu. I <clears throat> dzisiaj nie wiem, co będę robić.
Dzisiaj może bym zrobił paznokcie moje u rąk, bo jest poniedziałek. Może bym zdążyła, ale nie, bo zanim ja ogarnę w domu, zanim to, tamto, zanim zjem, to będzie już późna godzina, mm, więc nie dam rady dzisiaj paznokci, chyba że sobie zrobię, będę je paznokcie robiła w, na, w nocy, to wtedy tak, ale jeśli nie, to nie. W tym roku jednak nie mam kalendarza adwentowego, bo z Neonail nie zdążyłam go kupić, bo wyprzedany jest. A dla dzieci kupiłam jakieś czekoladkami dwa, po dwa mają, więc nawet tego nie będę nagrywać jak oni tam, bo ach, bo to są dzieci po prostu. No i co, lecimy z robotą, ale zaraz to ja, ee, co ja mam innego do zrobienia? Lecę robić robotę, no i do zobaczenia później. Jestem już w domu. Nie mam siły. Gardło znowu zaczyna mnie boleć. Biorę się za sushi. Kupiłam sobie takie. Wiem, że to się nie nadaje. Znaczy się nadaje. Mi to smakuje, nawet powiem. Ale mam, miałam coś na ochotę na dobrego. Włączam vlogmasy. Bo mam do nadrobienia. I biorę się za ogarnianie. Miałam... Chociaż nie wiem, czy nie będę leżała, bo tak się cholera źle czuję, że to jest szok. Yy, włączam vlogmas yy, na razie Andziaks. Potem zobaczę, czy Loka coś dodał, a potem na przykład pewno do Wersow, yy, yy, do Kretki. O, Wersow już jest. Więc jest i Andziaks. Włączamy. Zaczynam oglądać vlogmasy. Czas jest na to, że tam co sprzątałam, um, muszę powiesić już na dole firanki. A żeby firanki powiesić, muszę je wyprać, wyprasować. Ale ja tyle mam pozamawianych tych firanek, że ja je nie rozróżniam, naprawdę. Na te schody to jest chyba to, bo to jest takie najmniejsze. To nie wiem gdzie.
Kurde, jak ja zamawiałam te... Nie pamiętam, jak ja zamawiałam te firanki. Chwila. Y, już się rozkminiłam, wiem co i jak. Y, znalazłam, więc wstawiam do prania. Niech to, niech się wypierze, wypłuka. Dzisiaj i dzisiaj powiesimy yy, na dole firanki i na klatce schodowej. Tak zwijam, bo i tak to będzie prasowane i prane, więc nic tutaj nie ten. No, powiem wam, że to jest ciężki temat z tymi firankami, ale udało się. Na razie te chowam, gdyż Jezus, dobra. Gdyż jutro będę prać następne, więc jutro weźmiemy się już za salon albo balkon. O, balkon. Póki jeszcze są takie ciepłe dni, yy, to zrobimy balkon, bo potem będzie zimno strasznie dla mnie i jeszcze gorzej się rozchoruję. Więc teraz zrobimy balkon, czyli taras i klatkę schodową na dworzu. Choinkę mam na dworzu już wystawioną, bo mąż zaczął, zachciał wstawiać już samochód do garażu, więc wystawiliśmy. Ale jeszcze jest niepodpięta, nie włączona z tego względu, że się przerwał jeden kabelek i musi mąż tam poprawić. Mm. Więc biorę się za wstawianie do pralki. Mam tylko takie, o, mało ich jest, więc y, będą tak mieliły się jednak tylko w miejscu, jak znając pralki. Ale przez to, że jest dziadek u nas leżący, to takie smutne są te pierwsze dni. Bo tak to się i tak jeździmy co dwa tygodnie do niego, co tydzień. E, bo tam dużo też go odwiedza innych osób, więc żeby tak nie było, że wszyscy na raz będą się zbierali, tak byśmy rozdzielili sobie dane dni z, z nimi. Szczerze, to aby dotrwał do nowego roku.
I nie to, że na Sylwestra, bo my nigdzie na Sylwestra nie jedziemy, chyba że tam albo do nas ktoś przyjdzie, albo my do rodziców moich pojedziemy, ale albo posiedzimy sami w domu. Tutaj to nie ma od Sylwestra, bo my nie chodzimy na Sylwestra, bo u nas są za małe dzieci jeszcze. Syn jak osiem lat to tak, ale córka trzy lata, ona jeszcze za bardzo nie, nie rozumie. Wystarczy, że na wesela jeździmy bez niej. Mamy teraz kolejne wesele w kwietniu będzie, więc nie wiadomo też, czy pojedziemy na te wesele, bo jak umrze dziadek, to raczej chyba nie pojedziemy, więc oby nie, oby się nie, oby się, oby wytrwał z nami jak najdłużej, bo to jest ze strony mojego męża, chociaż ja ani jednego z mojej strony dziadka nie poznałam, bo pomarli jak jeszcze zanim się urodziłam. Więc jedyny mam e, dziadek, jednego dziadka, jednego mam od strony męża. No nic, wstawiam pralkę, ogarniam, kończę pomału ogarniać e, dom, oglądam też w międzyczasie vlogmas niektórych osób, których ja lubię, więc i gardło mnie boli bardzo, nie mogę już, mnie już nerwica już bierze na te gardło. Ale będę jechała po dzieci do szkoły, to kupię sobie coś do ssania, bo myślałam, że już nie widać nawet po oczach, że coś się ze mną dzieje. Więc lecę, sprzątam i odezwę się dalej.